Kaktus Games, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Jak widzicie, mam słaby ekwipunek, słabą zbroję, to dlatego, że byłem w Netherze i budowałem do Limonkowa, nowego Limonkowa. Budowałem system portalowy, gdzie zginąłem, a okazało się, że Limonka w ogóle wrócił na Rowaniemi. Jest fajnie, bo Limonka jest na Rowaniemi i dzisiaj próbujemy nazwać tego oto pana. O, o tego pana covidowego. W ogóle mam zbrojkę, bo w ostatnim y, odcinku byłem w Netherze. I mamy problem, bo nie chce się ta etykietka nazwać. Mam nadzieję, że to był jakiś lag. Y, I właśnie się uda teraz nazwać. I dalej się nie chce nazwać, widzicie? Nie wiem, jak to zrobić. Eee, coś moim zdaniem tutaj jest poknocone i to równo. Nie chcemy, żeby nasz koń się nazywał etykietka, bo jak go nazwiemy tak, to on się będzie <laughs> nazywał etykietka, a tego nie chcemy. Więc zrobimy to w następnym odcinku. Niestety, miało być w tym, będzie w następnym. Może jest to jakiś po prostu lag. Nie wiem, ale wy wiecie przecież, że to się nazywa COVID. I dzisiaj pokażę właśnie wam, w takim kodzie, no bo myślałem, że się da nazwać tego COVID, a jak się nie da, to wam pokażę drogę portalową do Limonkowa. Ja tutaj oczywiście, proszę bardzo, idę odstawić kowida. No nie, chciałem go nazwać, ale się nie nazwało, więc pokażę wam drogę portalową. I tak odcinek będzie się nazywał, nazwałem kowida w Minecraft, czy coś w tym stylu. Ale no niestety, jak sami widzicie, różne są sytuacje, ale my idziemy do Netheru i pokażę wam ten system portalowy. Mam tylko prawie niecały jeden level, więc jakieś takie siedemdziesiąt pięć procent pierwszego levelu. Dobra, jesteśmy w Netherze. Jak? Tam są e, właśnie e, do twierdzy, a za dirtem jest droga do właśnie do Limonkowa, którą ja budowałem z, wraz z Limonką. E, pokażę wam nawet, gdzie, gdzie zginąłem, bo ja budowałem takie schody i spadłem. E, dobra, musimy tutaj iść teraz. E, tutaj nigdy nie mogę zrobić sobie... Dobra, się chyba trzeba podbudowywać, bo nie ma innej... A nie, tutaj zrobiłem schodki, ja też ja tu jestem. E, dobra. Tutaj trzeba iść i patrzcie, tu jest ta twierdza, którą wczoraj podbijaliśmy. I teraz, jak się pójdzie tutaj, no to mamy przejście, więc ja wam wszystko pokażę, jak to wygląda. Dobra, po tej ziemi to się dziwnie chodzi. Patrzcie, duża jest ta twierdza, nie? Wszystko to wczoraj budowałem wraz z Limonem, znaczy, a to akurat ja budowałem. Jest tam jeden mega upierdliwy tunel. Zaraz wam pokażę dlaczego, bo tam się obija o boki. To akurat robił Limonka, ale szacun, bo ja bym nie wytrzymał. Ja prędzej to bym po prostu Rozwalił, wydetonował to. On to cierpliwie kopał, a ja bym nie dał rady. I patrzcie, ja teraz to tak sobie szybko idę, a to jest takie wolne. Więc odcinek i tak będzie się nazywał, nazwałem kowida w Minecraft. No jak było, już nazwałem dawno, już nie wiem, z dwa miesiące temu, czy tam miesiąc. Ale niestety się coś nie zapisało i jest słabo. My tu idziemy, patrzcie, fajna droga, możecie pisać. To jest jakieś dziesięć tysięcy kratek od rowanie mi w rzeczywistym świecie, natomiast w tym świecie jest to jakieś taki tysiąc kratek. Ale wiecie, netherem no to i tak dużo, bo yy, jakby to jest po prostu, wiecie, daleko, no co tu dużo mówić. Szybka jest ta droga, nie powiem, tylko ona jest strasznie... Tutaj wolę trzymać, bo zaraz tutaj zginę. W sensie nie zginę, tylko tu zginąłem, zaraz wam pokażę dokładnie na którym. Na czwartym schodku zginąłem, dokładnie w tym schodku zginąłem. Yy, I idziemy dalej. Więc tam spadłem, bo się źle podbudowywałem. I zapraszam do zalajkowania tego odcinka oraz e, do zalajkowania odcinka oraz do e, zasubowania kanału, bo zauważyłem, że siedemdziesiąt procent ludzi oglądających są subskrybentami, co mnie bardzo cieszy, a dwadzieścia pięć procent osób nie subskrybuje, a ogląda moje filmy i to też mnie cieszy, ale wolałbym, żebyście zasubskrybowali. Możecie nawet kliknąć dzwoneczek na żadne, ale wiecie, zawsze by to było coś lepszego do, wiecie, jakby byłoby mi po prostu milej. My szybko idziemy teraz tunelem do Limonkowo. Tutaj jest zawsze takie zejście, przy którym... A nie, to nie to jest, to, to nie to zejście. Eee, Okej, tu idziemy. I tu jest taka spirala. Ja też nigdy nie lubię schodów spiral, bo zawsze z nich spadam. A to akurat już budował Limonkę. Od tego momentu i tam nawet chyba trochę dalej. W tym ten tunel to chyba też on nawet budował, już nie pamiętam. Jezu, ja nigdy nie umiem tych schodów robić. Eee. O dobra, przeszliśmy na całe szczęście i zaraz będzie taki mega, mega fest upierdliwy tunel, w którym będziemy szli z minutę co najmniej. I on jest taki właśnie, że będzie taki wyprofilowany jak ten, że będzie trzeba tak chodzić lewo i prawo, tylko że to jest jakby nie ma ściana, tam będą ściany. I właśnie wchodzimy do tego tunelu. Oczywiście zapraszam na kanał do Limonki przez te trzy dni, jak mnie nie będzie, bo on nagrywa fajne odcinki z Brawla. No i patrzcie, się zaczyna. <laughs> Widzicie? I jak się idzie przez minutę. I to jest takie mm, trochę kiepskie. W sumie tak jest szybciej, więc pójdziemy sobie w ten sposób.
Eee, w ogóle generalnie teraz tego nie widzicie, ale ja, jeżeli mm, by ktoś przede mną szedł, na przykład Limonka, to e, właśnie on tak dziwnie się kiwa, jego skin e, w tych ścianach tak się kiwa lewo, prawo, to tak wygląda, choć tak wcale nie jest. Dobra, my idziemy, zaraz będziemy ku końcu. Będzie trzeba kiedyś to przeżyć, bo to jest mega wkurzające. I on w ogóle ma tam swojego konika, pokażę wam później. Nawet się przejedziemy. Ale spokojnie, nie nazwiemy go COVID. A może mu takiego pranka zrobić? Że nazwiemy go COVID? Jeżeli to oglądasz, Limonka, to pozdro. Dobra, mm, dobra, tak chyba jest szybciej, czy nie? Nie, jest wolniej jest. E, szybko idziemy. Tutaj możecie widzieć koniec, ale to jeszcze nie jest koniec. To jest dopiero tak, bo Limonka tutaj widział lawę. No i to właśnie dlatego tutaj dał takie coś. E, w ogóle słychać gasta. U mnie, nie wiem czy u was też, ale patrzcie, tu jest koniec tego tunelu. Jesteśmy w niebie, widzicie to? Tu jest koniec tunelu, widzicie? Mówiłem wam, że tu się idzie, nie wiem, z półtorej minuty, minutę. Coś w tym stylu. Ale teraz tutaj już koniec tunelu. Te gasty są wkurzające. I mamy przejście portalowe wreszcie, więc będziemy mogli chodzić sobie do wioski jego i mojej. I tutaj zaraz będzie już gdzieś portal do Limonkowa. Będzie to, nie wiem, jest około dziesięć. O, o, widziałem, widzicie? Mówiłem. No i dzisiaj zakończymy odcinek w Limonkowie. Miał się, mieliśmy dzisiaj nazwać kowida, nie wypaliło. Może nazwę to poza odcinkiem albo na następnym, jak się coś odlaguje, bo myślę, że to jest lag. Po prostu już próbowałem wychodzić z serwera i wchodzić, ale stało się tak. I patrzcie, gdzie jesteśmy. Akurat tu jest noc, więc ja se pójdę z tutaj spać i was po tym op- Yy, dobra, znowu ten, bo generalnie jestem pierwszy raz w ogóle w tym mieście. Widziałem tylko tyle, co na jego ekranie, co mnie prosił, nawet tutaj ma iskrzy łudy, na nie będziemy mu zabierali. I niektórzy z was mogą nie uwierzyć, ale to drzewo naprawdę wyrosła tak sadzonka i się przewaliło drzewo jakby. E, tutaj ma portal. W ogóle to jest bardzo olbrzymia messa. E, tutaj na odmiany mamy e, jego mm, właśnie farmę brodawek. Również mam u siebie, więc zapomniałem wam pokazać. I patrzcie, co tu ma. Tutaj ma niebiesko białe, e, jakie niebiesko? Zielono-białe owce i to jest właśnie ten jego konik Rio. Patrzcie, jak wysoko skacze, patrzcie, o. No tak sobie nisko jak COVID, ale patrzcie, jak zapiernicza, jak głupi, nie? Patrzcie, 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 patrzcie. Nie zapiernicza, że aż głowa boli.
No, dobra. Więc ja bym się powoli z wami żegnał. Eee, oczywiście zostawcie suba oraz lajka na tym kanale, jeżeli spodobał wam się odcinek. Mm, A ja wychodzę z tego wszystkiego, z tych nie wiadomo czego i się z wami żegnam. I tak, sub, like i do następnego. Elo!